Jak to się stało, że systematycznie publikujesz treści na swoim profilu? Jak to możliwe, że każde twoje działanie, nawet drobne, daje wielki efekt? Czy to nie wspaniałe, że systematyczność może być lekka i łatwa jak zabawa? Ile cudownych efektów przychodzi, kiedy działasz krok po kroku z radością? Dlaczego zarabianie na twoich treściach przychodzi ci tak naturalnie? Jak to się stało, że twoje pasje są jednocześnie źródłem twojego dochodu? Jak to możliwe, że twoja rosnąca społeczność daje ci stabilny dochód i wolność? Czy to nie wspaniałe, że twoja twórczość online łączy przyjemność i sukces finansowy?